Pomimo że narcyzm i borderline to dwa różne zaburzenia osobowości, mogą charakteryzować się pewnymi podobieństwami. Pierwszym z nich jest problem z poczuciem własnej tożsamości. Osoby z narcyzmem doświadczają chronicznego poczucia pustki, nie potrafią poczuć i współodczuć samych siebie i w związku z tym nie mają poczucia własnej wartości wewnątrz. Tworzą więc fałszywy obraz własnego ja, który wydaje się być bardziej wartościowy poprzez zewnętrzne zasoby. Natomiast osoby z zaburzeniem borderline mają problemy z odczuciem i znalezieniem swojej własnej tożsamości, z poszukiwaniem swojego sensu i celu życia, a także z odnalezieniem miejsca w swoim życiu, który by je satysfakcjonował. Kolejnym podobieństwem są problematyczne relacje z innymi osobami i problematyczne związki z innymi partnerami, z rodziną czy w pracy. Osoby z narcyzmem bardzo często wykorzystują innych do własnych celów i traktują innych ludzi jak zasoby do zaspokajania własnych potrzeb i utrzymania własnego komfortu. Natomiast osoby z zaburzeniem borderline doświadczają gwałtownych i nieprzewidywalnych relacji z innymi ludźmi, dysfunkcyjnych związków, których nie są w stanie utrzymać w stabilności. Doświadczają więc bardzo często rozpadu swoich relacji partnerskich, rodzinnych czy zawodowych. Trzecią y, sprawą, która łączy te dwa zaburzenia, są nieadekwatne reakcje emocjonalne. Narcyz na krytykę reaguje gniewem, obrażeniem, wykluczeniem, izolacją lub karaniem ciszą. Natomiast osoby z zaburzeniem borderline bardzo często doświadczają gwałtownych wahań nastrojów i niestabilności emocjonalnej, głębokiego lęku przed porzuceniem i strachu przed byciem samemu. Mają również skłonności do samookaleczeń i destrukcji. Narcyz najczęściej szantażuje emocjonalnie swoją destrukcją. Bardzo wielu moich pacjentów mówi, że są szantażowani przez osoby narcystyczne, że narcyz się zabije, popełni samobójstwo lub coś sobie zrobi, ale najczęściej narcyz jest zbyt tchórzliwy, żeby to zrobić i okaleczyć siebie. Dużo szybciej, łatwiej jest narcyzowi okaleczać psychicznie lub fizycznie innych. Natomiast osoby z zaburzeniem borderline okaleczają siebie.
Nawet już w bardzo młodym wieku, nawet już nastolatkowie wykazują silne skłonności do destrukcji podczas tych wahań nastrojów i poczucia wewnętrznej pustki, głębokiego strachu i braku sensu i celu życia. Jeżeli jesteś zainteresowany psychopatologią zaburzeń osobowości, podobieństwami i różnicami, szukasz w tym siebie lub chcesz rozpoznać cechy swojego partnera lub rodzica, zapraszam Cię na moje social media, gdzie tworzę kompendium wiedzy o zaburzeniach osobowości, a także na moje warsztaty do kliniki traumy i narcyzmu. Jeżeli potrzebujesz przepracować swoje traumy, swoje dysfunkcyjne schematy lub swoje zaburzenia, zapraszam Cię na konsultacje i terapię. Ewelina Natura Pańczyk.